Witam serdecznie na kolejnym odcinku Poradnika Alienowanego. Ja nazywam się Jarosław Szykara, jest to kanał edukacyjny przeznaczony dla ojców, którym utrudnione są kontakty z dziećmi, a w tej chwili tytuł odcinka jest Czy być z kobietą za wszelką cenę? I chciałbym omówić, ponieważ słuchacz kanału mi zwrócił uwagę, że nie rozumiem tego drizzle drizzle, o co tu chodzi. I ja też zauważyłem, robię ten odcinek, bo zauważyłem w ostatnim tygodniu gwałtowną zmianę na po prostu jeżeli chodzi o kobiety na tych TikTokach, które youtuberzy przedstawiają, to zmiana nastąpiła z list wymagań do poradnika podrywania, rozumiecie? Czyli kiedyś kobiety formułowały mnóstwo wymagań, bo simpy do nich ciągnęły i orbiterzy, a w tej chwili to się chyba urwało i one zaczynają mówić, jak podrywać facetów, więc to jest zmiana kolosalna, jakościowa. I teraz tak, kobiety uszkodzone, i teraz chciałbym wam te zmiany podsumować i wytłumaczyć w jakiś inny sposób, żebyście te drizzle drizzle zrozumieli, no i stosowali w życiu i wiedzieli, co to się dzieje, bo jeden Rosjanin powiedział, że to jest bardzo ważne i im głębiej się w tym kopie, tym większy potencjał w tym widzi, nie? I teraz tak, kobiety uszkodzone deklarują na TikToku, że są uprawnione do zasobów mężczyzn, tak je nauczono, tak gdzieś z telewizji wyniosły, że pieniążki, czas i atencja to im się należy po prostu jak psu buda. Płacenie za kobiety jest obligatoryjne i oczywiste, jest to oczywiste, że mężczyzna płaci, nie wymaga zgody mężczyzny i nie wymaga podziękowania. To jak kobieta zwiąże się z mężczyzną, to w sposób oczywisty ona dysponuje dowolnie wszystkimi jego zasobami, nie dając mu nic w zamian. Może mu nie dać nic w zamian, bo księżniczce się to należy, czyli się należy, nie? I teraz przykłady są następujące. Mężczyzna poszedł gdzieś do baru, spotkał koleżankę ze szkoły i ona mówi, postaw mi drinka. No w sensie on to i każdy normalny facet by zrozumiał, że oni poszli do baru, on kupił dwa drinki dla siebie, dla niej i po prostu chciał porozmawiać, co tam się nie działo od szkoły i tak dalej, i tak dalej. Ona wzięła te dwa drinki w dwie ręce i sobie poszła. I się po prostu wściekł i tak się zabija po prostu szarmanckość u mężczyzn i szczodrość, tak? Zabiła mu to szczodrość. Potem szła koło niego i postaw mi drinka, bo jej się przypomniało, że on jest, a ona mówi, wiesz co, zabiłaś we mnie szarmanckość, ja już nie będę stawiał drinka. Ja stawiam tylko kobietom, którym mnie coś łączy, jakieś uczucia, a tak ja ciebie w ogóle nie znam, nie? I teraz inny przykład to jest taki, że na przykład mężczyzna mówi się z kobietą na randkę, ona tak dziwnie usiadła z boku, bo tak zwykle naprzeciw siebie, za chwilę przyszła jej koleżanka, a tak popatrzył i mówi, a kto za nią zapłaci? One do niego tak w oczywisty sposób, no ty! Jakby tłumaczyły dziecku, że a co to jest? A to krowa jest. No to krowa. Przecież każdy widzi, że krowa, nie? To aby tłumaczyły jakiemuś niedorozwiniętemu. No w tym momencie to odszedł, postanowił wziąć sobie trochę czasu i tego, i były zdziwione po prostu. Chyba nie wiem, czy kręcił ich twarze, ale były chyba zdumione. Poszedł sobie, ta randka mu według nie odpowiadała, a dziwne, niektórym może by odpowiadała. I teraz tak, czyli mamy tak, mężczyźni Zachodu tam w Stanach opisują taką sytuację, że Oczekuje się od nich, że będą wszystko dawać za friko i nie ma żadnej szacunku ani wdzięczności za to, za bycie miłym. Czyli generalnie, no bo tam kobiety sobie tam wyrobiły taką pozycję, że kupę 80% mężczyzn sobie wychowały na simpów, a bawiły się z alfaczadami i dopiero jak w wieku się posunęły do 30, spadały z karuzeli, no to wtedy dopiero one pozwalały łaskawie księżniczki, żeby mężczyźni nie zabiegali się z nimi, żenili, nie? I teraz to powoduje, że w tym całym systemie randkowania to kobiety mają dominującą pozycję negocjacyjną. Pozycja negocjacyjna dominująca to jest na przykład monopolista. Ma coś jako monopol i ty tylko u niego, na przykład państwowy monopol alkoholowy jakby był, na przykład, że tylko u niego możesz to kupić, nie? Monopolista. I to nie był dobry przykład. Ma dominującą pozycję negocjacyjną. Jeśli chcesz być z kobietą, musisz i na przykład, i to jest, one formułują takie wymagania, że jak monopolista, że jeżeli chcesz to musisz spełnić więcej warunków niż tylko pieniądze, nie? Jeśli musisz wyglądać jak mój były, 1,90 m i tak dalej, ona ci opowie o swoim byłym i ty się martwisz, że nie dostajesz do jej standardów. Tak, to od razu jak takie słyszę wymagania, taka lista wchodzi, to już wiem, że nic z tego nie będzie, od razu wiem, że ona mi opisuje swojego byłego, nie? I już tam tak fajnie jest, wiecie? Jak kobieta formułuje jakieś wymagania i się domyślać, jakich ona miała poprzednich facetów, nie? To jest zabawa warta nawet drogiej kolacji w restauracji. I teraz tak, czyli kobiety oczekują, silna pozycja negocjacyjna, musisz wyglądać jak mój były, nie? Albo jak alfa chat, płacić za wszystko, być na skinienie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Zabiegać, a ona leży i ładnie pachnie. To tak, nie wiem, z jakiejś literatury, że ona ma leżeć i ładnie pachnieć, nie ma żadnych obowiązków wobec ciebie, nawet nie wie, co by dla ciebie mogła zrobić, żebyś ty ubogacić twoje życie. I przykład, jak inicjować znajomość bez okazania zainteresowania mężczyzny, żeby zachować zawyżoną pozycję negocjacyjną. Powiedzcie, taka sytuacja jest sprzeczna, nie? Kobieta chce poderwać faceta, jej się spodobał, ale nie może podejść, bo ona by miała niższą pozycję negocjacyjną, że już byś wiedział, że ona jest tobą zainteresowana, jeżeli ona podchodzi po twój numer telefonu, to już z tobą jest zainteresowany, już ma niską pozycję negocjacyjną. No działa to tak, potem się to pewnie wyrówna jakoś, ale pierwsze uderzenie jest takie. Więc tutaj kobieta opisała, że zobaczyła na Facebooku całą rodzinę jego, prześwietliła matkę i matka, że chodzi do klubu książki. No i poszła na spotkanie klubu książki i matkę wmanewrowała w takie coś, że dała jej swój numer telefonu i matka zmuciła syna, bo był singlem, żeby do niej zadzwonił i utrzymała swoją wysoką pozycję negocjacyjną. Dla kobiet to bardzo dużo znaczy. Nawet kobiety są w stanie zapłacić za kolację, my to wiemy, że są w stanie sobie zapłacić za kolację, bo jest stać, ale to nie o to chodzi, bo wtedy nie ma walidacji. Rozumiecie? I dryzl, dryzl to im odbiera walidację. Nie pieniądze, to nie chodzi o pieniądze. Ale mówimy, że po prostu jest spłukana, nie? Czyli Czyli kobiety chcą utrzymać bardzo silną pozycję negocjacyjną i nigdy nie chcą z tego zrezygnować. Znaczy, jakiś Dumble, Dingle czy coś, jakiś taki portal randkowy w Stanach, to ostatnio zrobił taki wymóg, że żebyś ty się mógł odezwać do kobiety, to najpierw ona musi się pierwsza do ciebie odezwać, nie? Bo było tak, że kobieta się tam pojawiała, 10 tysięcy SMS-ów i informacji, ona ginęła w tych informacjach, więc ona sobie przerzuca, wybiera ładnych facetów i do nich pisze. Ale okazało się, że na skutek tego przewrotu bardzo słaby zwrot mają i takie coś, że ty do mnie startujesz, czy coś takiego. No i w tej chwili to kobiety po prostu bawiąc się z alfa-czadami, tych, do których wybierały sobie z górnej półeczki, to oni jej dawali taki odzew, że albo w ogóle nie odpisywał, czy coś, ich psychika cierpiała. Więc tutaj ten portal randkowy stwierdził, że i kobiety zaczęły odchodzić z tego portalu, nie? Bo nie miały walidacji. One startowały do czadów, nie podrywały normalnych facetów, więc ten portal sobie wymyślił tak, że może też pierwszy mężczyzna napisać, czyli ona ma 1000 informacji, ona jest tu napakowana, że wszyscy ją chcą i ona wtedy podbija do czada, ale tych 1000 to stracili czas, tak? I teraz kobieca pozycja negocjacyjna. Zwykły mężczyzna to ma zaszczyt płacić za księżniczkę, nic nie licząc w zamian, tak? Zbyt wysoka pozycja negocjacyjna. I to jest tak, zbyt wysoka pozycja negocjacyjna to jest coś takiego, że masz auto za 150% ceny, używka jakaś tam u jakiegoś tam, wiesz, w jakimś autokomisie, za 150% ceny rynkowej. I się zaczynają negocjacje, nie? I teraz kobiety mają, po prostu one są bezcenne, mają cenę nie, że 150 rynkowej, ale w ogóle w kosmosie mają wymagania zawieszone i stado simpów im podbijało te wymagania i teraz to się chyba kończy, tak? I teraz i psychologicznie to następuje tak, ktoś wystawia towar zbyt drogo, no to starasz się urealnić cenę najpierw, a potem negocjować. I urealnienie ceny to pokazuje, że taki samochód z takim wyposażeniem, otwierasz jakąś stronę Auto.de, nie wiem, jakąś stronę i pokazuje, że są 4 auta i ceny ich są znacząco niższe. No i tyle taki kosztuje i patrzysz, czy on zareaguje jakoś na to, nie? Czy to będzie to ściemniał, czy coś tam mówił. No albo mówisz, albo jest druga taka rzecz, urealnianie pozycji negocjacyjnej, to że szukasz czegoś innego, nie? Że na przykład jest diesel, świetnie i jesteś nim zainteresowany, ale mówisz, że naprawdę szukasz benzyny, bo mieszkasz w strefie czystego transportu i potrzebujesz koniecznie na naklejkę 4, żeby tam do swojego parkingu podziemnego dojechać i wjechać, nie? A to jest diesel i wtedy ten ktoś mówi, no muszę mu sprzedać, ale no to trochę straci na wymaganiach i próbuje ci twoje wymagania spełnić na przykład, nie? I u kobiet nastąpił brak urealnienia tych wymagań, bo to długo nad tym pracowali, jeżeli chodzi o obniżenie tej pozycji nierealnej negocjacyjnej. No i kobiety sobie, żeby te wymagania utrzymać, bo nastąpiła duża presja na obniżenie tych wymagań, to się dogadały między sobą i sobie zrobiły kanał informacyjny. Mówiłem wam Solidarność jajników i oni nazwali, kobiety nazwały to sprinkle, sprinkle, że facet w 3 miesiące musi się oświadczyć, w 3 miesiące musi płacić wszystkie moje rachunki, musi moimi dziećmi, które nie są jego dziećmi, się zajmować i tak dalej, i tak dalej. I mężczyzna ma zaszczyt, generalnie sprinkle, sprinkle to mówi, mężczyzna ma zaszczyt płacić za księżniczkę i nic nie powinien w zamian oczekiwać. No idealny układ, ja tam lecę, pędzę, nogi łamię, pożyczam pieniądze, lecę do Ameryki szukać panny sobie jakiejś, nie? I teraz to jesteśmy w tym poziomie wyjściowym, że kobiety nie chcą te, które, no jest grupa kobiet, które te robią te i one nie chcą obniżyć tych wymagań. Te wymagania mają po prostu w kosmos i są simpy, które jeszcze pompują im ego, nie? I teraz musi nastąpić zerwanie negocjacji. I są dwa typy zerwania, taka psycholog mi powiedziała, dwa typy zerwania negocjacji. To nie jest tak prosto, można zerwać negocjacje na różne sposoby. I teraz tak, pierwszy sposób to po prostu zrywasz negocjacje, wychodzisz, zrywasz kontakt. I tu jest tak, że to prowadzi do tego, że kobiety i mężczyźni żyją sobie osobno. Jest taki cały ruch MGTOW, mężczyźni idący swoją własną drogą, którzy z kobietami zachodu nie chcą mieć nic wspólnego, ewentualnie jeżdżą gdzieś gdzie indziej, ściągają jakieś panie, które mają jakąś wartość, jeżeli chodzi o związki, a nie, że mają jakąś wartość typu kręcenie durnych TikToków. I teraz kobiety i mężczyźni, to pierwsza opcja jest taka zerwania negocjacji, że faceci po prostu nie chcą z kobietami nic do czynienia. I to objawy są następujące tego, że na przykład faceci nie chcą coachować kobietom, wprowadzać je do zawodu w firmie, wprowadzać je na stanowisko w firmie, bo kobiety są upierdliwe, żądające i jeszcze potrafią powiedzieć, że nie tak się do mnie odezwał, więc mężczyźni mówią, nie, nie, to wy sobie wynajmijcie coacha albo niech jakaś panna ich uczy, ja ich nie będę uczył, bo to za dużo ryzyka i to jest poważny problem w firmach, bo mężczyźni nie chcą uczyć kobiet, po prostu ze względu na te oskarżenia, tak? Nie chodzi o to. Albo zerwać negocjacje możesz, to mi psycholog też powiedział, to jest dziwne, to jest to zaskakujące, przez formułowanie wymagań nie do spełnienia. I tu ona mi poda taki przykład, że u niej była prezentacja garnków ze stali nierdzewnej i ona sobie, i ten pokazał, że te garnki można położyć na stole, one się tam trzymają na pokrywce i tak dalej. Ona powiedziała, że zerwała negocjację, ona nie chciała kupić tego, tylko no może nudziło jej się, to chciała sobie tam prezentację obejrzeć, może znajomych przy okazji zaprosić do takiego to, co tam, nieważne, ale nie chciała tego kupić i powiedziała, że proszę pana, a czy ma pan takie niebieskie w kwiatki? To chodziły garnki emaliowane, nie wiem, czy pamiętacie, u babci to możecie spotkać albo gdzieś, to jest stal, nakłada się taką ceramikę, wypala się w piecu, no i to są garnki i one już w tej chwili nie funkcjonują. Nie widziałem za bardzo, żeby tu gdzieś w ogóle od paru lat takich nie widziałem w sprzedaży. I ona mówi, ale czy są w kwiatki? Ona mówi, proszę pani, ale to jest nowoczesny design czy coś. I ona powiedziała, proszę pana, pan tu mówi, żeby to stawiać na stole. Jak ja taką puszkę postawię na stole, to moja ciotka po prostu, ona na serce mi odejdzie, że mi w głowie się coś pomieszało, nie? I w ten sposób nie kupiła nic. Wy pamiętacie, że ona chętnie, że jak tylko on przyjdzie, będzie miał garnek emaliowany z kwiatkami albo z czymś tam, jakimiś widoczkami, no to dla cioci będzie idealne i ona wtedy kupi, a wiadomo, że Takich garków się już nie produkuje, tak? Czyli zerwanie negocjacji przez nierealne wymagania. I teraz kobiety mają zawyżone wymagania i mężczyźni drizzle, drizzle postanowili zerwać negocjacje, czyli zerwać randkowanie przez nierealne wymagania. No i teraz, żeby takie nierealne wymagania do samochodu formułować, to trzeba coś wiedzieć, nie? I to jest takie męczące. I na przykład chciałbym Passata 1.9 TDI, na przykład w kolorze czerwonym, a produkowali tylko białe i zielone. Z tego co ja tu widzę, tylko zielone, nie? Tylko zielone widzę, więc wymaganie czerwonego koloru to musiałby go ktoś go przemalować. Mało prawdopodobne, żeby taki był. Nie, ja nie widziałem szczerze i nie zwracałem uwagi, ale głównie widzę zielone. W ogóle jakiegoś nie widziałem białego nigdy. To wszystkie zielone Passaty były, nie? Taki albo niebieski, to też, ale to mówię te starsze wersje, 1.9 TDI tam takie, wiecie, do stukania, nie? I teraz, czyli to jest zerwanie negocjacji przez drizzle drizzle, to jest zerwanie negocjacji takie edukacyjne, bo mężczyźni ci, którzy, ta pierwsza grupa, która kobiety i mężczyźni żyją osobno, to w ogóle nic nie będą kobietom edukować ich, mają ich dosyć i się chcą trzymać jak od zarazy i morowego powietrza jak najdalej. A ci, którzy drizzle drizzle, to im zależy na związkach, tak jak mnie też, żeby się obie strony jakoś pogodziły, tutaj przy czym na jedną stronę wskazuje bardziej tym paluchem, nie? Że tego, nie? I teraz drizzle drizzle, zerwanie negocjacji przez formułowanie niemożliwych wymagań. I skąd tu brać pomysły? Faceci, którzy chcą przywrócenia normalności relacji, a nie zawyżonych pozycji negocjacyjnej, absurdalnej pozycji. Skąd brać nierealne wymagania? To trzeba by wymyślać, nie? No najprościej to bierzesz sprinkle, sprinkle i przemieniasz płeć. I na przykład tu jakiś taki był, się naśmiewała pewna pani, też youtuberka w ogóle, że z tego sprinkle się naśmiewała i mówi, że widziała, jak kobieta jedna, inwestorka, ona inwestycje robiła, czekała tego od faceta, a tu ja wam powiem w wersji odwróconej, czyli jak mężczyzna mówi, straciłem 25 tysięcy dolarów na giełdzie. Ona powinna mi wpłacić te 25 tysięcy na rachunek inwestycyjny, bo ja jestem smutny, a jeżeli ją na to nie stać, to jest spłukana i muszę ją rzucić i szukać dalej, szukać swojego szczęścia dalej. Rozumiecie? On tam przewalił coś, stracił na manipulacjach giełdowych 25 tysięcy i oczekuje od niej, że ona to zapłaci. To jest takie odwrócenie, ale pani zapewniła, że był taki, dokładnie kobieta tak robiła, nie? I ostatni tydzień to był wysyp memów kobiecych, zmiana nastąpiła, bo dawniej to były wymagania, wymagania, sprinkle, sprinkle, wymagania, wymagania. A teraz się dużo zmieniło i teraz tak, jedna grupa oczywiście trwa dalej w tym błędzie i jeśli chcesz być z kobietą, i wam opiszę, co kobiety i co mężczyźni na to. I teraz tak, jeśli chcesz być z kobietą, to schudnij, awansuj, nie wiem, spadek dostań, wymagania, wymagania i żeby mnie zadowolić ja, jej potrzeby. No to nie jest żaden materiał na związek, bo taka kobieta tylko myśli o sobie i będzie tylko pazurki i tak dalej, a nic ci nie zrobi do jedzenia, jedzenie to nie wiem, może ci przywiezie kurier jakiś tam, nie?
I to jest coś takiego, że to jest, czyli one mówią tak, jeśli chcesz być z kobietą, to. I tutaj mężczyźni to załatwiają następująco. Przykład wam powiem. Było tak, że moi koledzy byli żołnierzami zawodowymi, miałem kolegów takich, którzy byli wychowani w komunie i po prostu jakoś tak światopogląd się zmienił, że byli niewierzący i przyszli do nich przedstawiciele pewnej grupy wyznaniowej i żeby ich przerobić, znaczy żeby ich do swojej grupy wyznaniowej wciągnąć, ale oni mieli wytrych na katolików i mówili tak, jest Bóg, tu jest to, tu, a to ma być tak, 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 tak i zaczynali i wszędzie był Bóg, Bóg, Bóg. Osoby wrażliwe religijnie, proszę 5 minut do przodu. I teraz, a ci moi koledzy mówili, nie, nie ma, nie? I to ta rozmowa się po prostu rozchodziła, bo oni mieli taki wytrych uniwersalny, a tamta ci <clears throat> ateiści w ogóle to do nich nie trafiało. I tu jest też taka sama, tu jest też taka sytuacja, że na przykład kobiety mówią, jeśli chcesz być z kobietą, albo żadna kobieta nie zaakceptuje, a jeżeli chcesz być z kobietą, a kogo to obchodzi? My nie chcemy być z kobietami, przynajmniej takimi z zachodu, jak wy jesteście na tych TikTokach, nie? I teraz, jeśli chcesz być z kobietą, albo jest Bóg i, nie? A tam jest odpowiedź taka, nie, nie chcę. I one coś tam mówią, mówią dużo, dużo, dużo i trudno z tym po prostu walczyć, bo kobiety mają taki dar mówienia rzeczy, które trudno jest po prostu jakby zawrócić rzekę ze zbiegu. No i oni na to znaleźli uniwersalny wytrych. Jedno, co słyszę, że jest spłukana, bo ona mówi tak, zabierz mnie na randkę do dobrej restauracji. No nie jest spłukana, no nie stać ją, żeby postawić nam randkę sobie i mnie do dobrej restauracji. No się powinna wziąć za robotę. I to jest wszystko zbijane, jest spłukana, jest spłukana, jest bez kasy. No i to zabija. No te komentarze takie rozwalają te panie, bo one już po prostu nie wiedzą, co robić, bo one coś mówią i widzą, że to nie ma sensu, bo nikt ich nie popiera, że żadne simpy wyginęły, bo się rzucają na nich stadami w tych podopisach. No i tylko jest, że jesteś spłukana, jesteś spłukana, jesteś... Tego chyba nie oczekiwały. Druga, się pojawiły takie nowe trendy, ja wcześniej tego nie widziałem, jak podrywać facetów, jak polować. Na przykład, bo tam tu nie, tu nie, tu nie, tu nie spotkałem faceta i mówią, dużo facetów można spotkać, tak jak ty na przykład, kurde, taka dyskoteka pełna jest fajnych dziewczyn, albo koło akademika na przykład uniwersytetu to tam kobiety, nie? A tu idziesz do sklepu budowlanego, widzisz faceta i zapytaj go, co jest lepsze, Makita, Hilti czy Bosch. I już masz pół godziny, już wchodzisz i bierzesz od niego numer telefonu, tylko daj mu się wygadać. Czyli sprzedają takie na podrywanie, tylko pamiętaj, że jak cię panna poderwie, to potem może wrócić ten stary mental, żeby cię golić, nie? No, także musisz to cały czas kontrolować. I też są rady takie pojawiają się, zaczynają się przebijać w tym, jak żyć z facetem. I tu na przykład kobieta ostrzega, że jeżeli jesteś feministką, jesteś męska i z facetem idziesz na udry, to faceci po prostu są stworzeni do competition, czyli do walki i bardzo lubią walczyć i jeżeli i te kobiety, które pójdą na udry, to mówią tak, jeśli facet mnie zdominuje, no co to za cholerstwo jest? Jeśli facet, a jak cię nie zdominuje, to co, wieczna wojna w domu? Ja potrzebuję już mieć spokój w domu, a nie w robocie mam dosyć nerwów, ja potrzebuję w domu mieć spokój, a nie walczyć i wywalczać. I taka też, ona mówi, jak on mnie zdominuje, to nie, że raz, tak konia się raz ujeździ i on jeździ, tylko że cały czas pewnie będzie trzeba z nią walczyć. Jak wygrasz raz, to za 10 godzin już masz to z powrotem spaprane wszystko, nie? I kobiety opisują też błyskawiczne na tych TikTokach, to mężczyźni się zmienili, czegoś takiego nie było i one opisują, że są zdruzgotane. W ogóle jest fala taka, że to dryzl, dryzl bardzo dużo zmieniło w relacjach. I to jest tak, kobiety opisują błyskawiczne, zdumiewające zerwania z facetami. Na przykład przed ślubem 2 tygodnie, 2 dni, na przykład on i że mężczyźni zrywają bez emocji. Dawniej to wiesz, jak kobieta kogoś zdradziła, to dostawał szał, chciał ją bić, szarpać kochanka, a teraz już nie. Mężczyźni zrywają bez emocji. To jakby odnoszę się coś do takiego, że każdemu może się zdarzyć zepsucie się samochodu, bo jak jedziesz, to widzisz, samochody stoją po tych pasach awaryjnych, nie? I mnie się też zdarzyło. No cóż, to nie, zero stresu, zero nerwów, to się zdarza. I teraz kobiety są zszokowane, że nie ma krzyków, wrzasków, emocji, tylko tak mężczyźni zrywają bez emocji i na zimno. I ona mówi, daj mi szansę. A on mówi, co? Wyjdź, tam czeka super życie na ciebie. Jeszcze zachęca, że wiesz, tam faceci cię rozerwą, tam wspaniałe życie, ze mną cię czeka marne życie, tam wspaniałe. I one się na to biorą i wychodzą spokojnie. Najważniejsze, żeby spokojnie wyszła, powiem wam, nie? Żeby nie było żadnych tam ekscesów. I to jej pokazuje, że tam świetlana przyszłość. Nie? I daj mi szansę, wyjdź, tam czeka super życie. Albo tak, i mężczyźni szybko układają sobie życie. One mówią, że zaraz go widać gdzieś tam z jakąś inną panną i sobie próbuje układać życie. Nie ma takich okresów cierpienia, bo to chyba już teraz w tych czasach to nie ma sensu na niczego, nie? Porażka szantażu i manipulacji. Masowa, że kobiety uczyły manipulować, powiedz mu to, powiedz mu to, poczucie winy i tak dalej. A teraz faceci jest bardzo duży trend, że ja nie lubię, jakbym chciał pograć w gry, to bym sobie wziął Nintendo, nie? I nienawidzę. Ja też nienawidzę manipulacji, bo mnie to wkurza. Zabawna jest zabawna, ale generalnie nienawidzę i od strony Aliny tego nie mam, nie? Porażka szantażu i manipulacji. Masowa. Na przykład ona mówi, albo, i kręci TikToka, ona mówi albo ślub, albo odchodzę. Spakuj się i wyjdź z mojego mieszkania. Żartowałam, nie miałem tego na myśli, a ja nie. Wypad. Nie? Bo to jest tak, że ona będzie nieszczęśliwa, jeśli raz próbowała, to będzie próbować, próbować, próbować i w końcu cię umęczy i będziesz jak ten flak zużyty, nie? Jak wykończy cię. Po prostu baba cię wykończy, więc trzeba się pozbyć i inna spełni twoje oczekiwania. Tak przynajmniej tu mężczyźni. Pamiętacie, że u nas kobiety są trochę lepsze, żeby tak szybko nie robić tego, co Amerykanie, nie? Bo oni na razie wypracowują sobie rynek, a nasz rynek jeszcze nie dotarł, mam nadzieję, do tego poziomu fantastycznego amerykańskiego, nie? I słuchajcie, nastąpiła duża zmiana, że kobietom wmówiono, że kobiety muszą mieć wymagania, mężczyźni nie mają żadnych, są niepotrzebni kobietom, zbędni i tak dalej. No i teraz się okazuje, że mężczyźni mają wymagania i to wcale nie małe.
I kobiety są, i kobiety mówią, które mądrze mówią, znajdzie się taka, która je spełni. Ty tego nie spełnisz, a znajdzie się taka, która je spełni. A u nas jest powiedzenie, tego kwiatu jest pół światu. Jeżeli ci panna nie pasuje, za bardzo jest, no to ją zmień. I dostaniesz taką pannę, która pięciu facetów ją po prostu wyrzuciło. Jeden jej uciął manipulację, jeden jej uciął zdrady, za zdrady ją wyrzucił, jeden to i ona już przy następnym facecie się zastanowi, mówi, ten mnie wyrzucił, ten mnie wyrzucił, ten, za to, za to, może lepiej tego nie robić, nie? A jeżeli będziesz to tolerował, to będziesz takiego bubla miał, to jakby, wiesz, takiego przy sobie i cię ona zamęczy, nie? Czyli mężczyźni mają wymagania i kobiety, tutaj jak widzicie podsumowanie. To jest tak, kobiety zaczynają zauważać, że faceci przez to drizzle, drizzle, ale to ten konflikt narasta przez długie lata, wycofali w ogóle zainteresowania, nie podrywają, nie chodzą, nie walidują kobiet i kobiety no, są troszeczkę zdesperowane, bo faceci, wiecie, jeżeli facet żadnej kobiety nie podrywa, to ona się czuje brzydka, a więc w naszym społeczeństwie po prostu, jeżeli jest nieatrakcyjna, no to jest niewartościowa, jej upada natychmiast, to są badania, upada natychmiast jej samoocena, się czuje bardzo źle. No i teraz kobiety starają się, żeby zainteresowanie mężczyzn przyciągnąć. Pamiętajcie, Amerykanie, kochani Amerykanie, pamiętajcie, żeby nie dać się szybko zrobić na manipulację, że ona się niby zmieniła jak kameleon, tylko sprawdzajcie to, jak się manipulowała was, to kopas w dupas. Powiem wam tak, zmiana jest bardzo szybka, uważam, że pozytywna i zapraszam was na kolejne odcinki, które są do wtorku. Pozdrawiam. Pamiętajcie zostawić łapkę i obejrzeć materiały pod odcinkiem.